Po pewnych perturbacjach organizacyjnych, bo się okazało, że nasz rozmówca jest przywysoki do obecnego sprzętu, który posiadamy, a jest nim Adam Księżopolski z zespołu Tiger Wołomin. Cześć Adam.
Cześć.
Adaś, największym problemy mamy chyba za sobą już, jeśli chodzi o kamerę, ale patrząc też na grę dzisiaj Tiger Wołomin, to chyba największe problemy Tiger też ma już za sobą, bo pierwsza wygrana właśnie dzisiaj się zaświeciła na waszym koncie.
Tak, tak. Dzisiaj mieliśmy troszeczkę szczęścia i dobrze taktycznie zagraliśmy. Ten mecz nam podszedł dobrze taktycznie. Wykorzystaliśmy swoje y, możliwości, które mieliśmy y, większe siłowe i dlatego tak to fajnie wyszło.
Adam, jeśli chodzi o sam mecz, to w mecz nie weszliście dobrze, bo od drugiej minuty już musieliście gonić wynik. Black Horse, Horses wyszli na prowadzenie. Ja tak obserwując trochę mecz i wasze bramki, zażartowałem do Czarka, że stajecie się takimi specjalistami od strzałów z dystansu. Nie wiem, to ćwiczycie, macie to w genach, nie wiem, lubicie ten element gry, bo powiem ci, że dzisiaj bramka, już mówię, bo muszę sobie przypomnieć, Filip, Fi, Filipa, tak?
Pawła Żuchowskiego.
Pawła Żechowskiego, tu z prawej strony w drugiej połowie, to była około czterdziesta minuta, no palce lizać.
Tak, tak, bardzo ładna, bo to była piłka lecąca nad głowami. Tak, to jest bardzo ciężka piłka dla bramkarza, gdyż bramkarz nie do końca może się spodziewać, czy ktoś ją um, dotknie, czy ktoś ją zbije, czy coś się z nią stanie. Ona przeleciała i wpadła do bramki. No takie są najgorsze sytuacje dla bramkarza. No a Paweł zrobił to ide- idealnie. Wyszło, trafił w samą, no koło, koło okna. Fajna, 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 fajnie mu wyszło.
Nie, no na pewno tam pajęczynę z, z okienka zdjął tą, tym strzałem. Będziemy na pewno w tygodniu wycinali to i wrzucali na nasz kanał YouTube'owy, gdzie znajdziecie pewnie najładniejsze bramki, najładniejsze akcje z tego, z tej drugiej kolei, z trzeciej kolejki Futbol Areny. Ja jeszcze wracając do ciebie, do twojej sytuacji, bo jesteś bramkarzem w Tiger Wołomin. Tak. Tydzień temu z Pawłem Godlewskim rozmawialiśmy o tobie, że komplementował tutaj cię, nie wiem, czy słuchałeś wywiadu, komplementował twoją grę na linii, że jesteś w tym elemencie bardzo dobry. W zeszłym tygodniu, no jedna ta sytuacja, pamiętam ta bramka taka z dystansu z Oknotechu, gdzieś ta piłka, sparowałeś się na niechcący, no niechcący, niechcący wpadła ci za plecy. Dzisiaj miałeś ciut mniej pracy, ale po twojej przeciwnej stronie Daniel z Black Horse'ów miał naprawdę pełne ręce roboty. I jakbyś mógł powiedzieć troszeczkę właśnie, jeśli chodzi o te bramki z dystansu, co jest najważniejsze przy takich strzałach, tak? Jakbyś mógł tutaj poradzić, no bo widzę, że to jest, to jest wasza najważniejsza broń.
No, umiejętność wystawienia się do tego, żeby twój kolega ci zagrał i żeby można było mieć kawałek troszeczkę miejsca wolnego przed polu i jak ma się wolne pole, wtedy trzeba po prostu nie bać się uderzyć w piłkę, prawda? I jak ma, ma człowiek umiejętności, no to prawdopodobnie albo się nie wpadnie, albo będzie piękna bramka. No i u nas już wpadła druga ładna, bardzo piękna bramka. No to jest ważne, żeby nie bać się po prostu w piłce nożnej.
Dokładnie tak, trzeba próbować, a tutaj to, to boisko jest dosyć małe, wąskie, ciasne i, i te strzały widać ewidentnie, że wam wchodzą, bo na co dzień gracie na większym boisku i po więcej osób chyba, tak? Bo w Sulejówku po ośmiu, tak?
Tak, w Sulejówku gramy po ośmiu, a teraz zimę trenujemy tutaj właśnie na Wichrze i gramy na całej połówce. No to też jest dwa razy więcej, tak? Większe boisko, więc no to jest mniejsze, trzeba tutaj być też bardziej takim... Um, technicznie trzeba umieć bardziej podejść, tak? Nie, tu nie ma e, ruchów, które są z, e, zbyt mało przemyślane. To trzeba spokojnie, lepiej stać mądrze niż głupio biegać, jak to takie jest powiedzenie dobre i tutaj to się sprawdza na takich boiskach, to jest podstawa.
Z... Znam takich, którzy uwielbiają to powiedzenie i stosują się e, świetnie e, do tej maksymy. E, tu pozdrawiamy Kamila Melchera z, z wyższej półki, z Ligi Bobra, bo, bo on zawsze mi to powtarza, że woli głupio stać niż, e, dobrze stać niż głupio biegać, więc mądrze stać niż głupio biegać. E, Adam, ostatnie pytanie. Tiger dzisiaj zwycięski. E, jeszcze trzy, dwie kolejki mamy w tej rundzie zasadniczej. Do zebrania jest sześć punktów. E, graliście już z Offside'em, graliście już z Oknotechem, graliście dzisiaj z Black Horse'ami, został wam na rozkładzie Old Stars i, i Kultywator. Tu sześć punktów pewnie będzie ciężko zdobyć, ale są one w waszym zasięgu i czy te sześć punktów pozwoli wam awansować, jak myślisz? Czy, czy, czy powalczycie o ten awans do tej grupy mistrzowskiej i, i później o grę o medale?
No my w to wierzymy, że na pewno po to przychodzimy, prawda, tak, żeby walczyć jak o najwyższe cele. Wiadomo, najczęściej tak jest w piłce, że albo jest szczęście, albo go nie ma, no. Mamy umiejętności, wierzymy w to, jak będziemy mieli trochę szczęścia, mam nadzieję, że jeszcze uda nam się, prawda? Nieważne jak się, jak to się mówi, nieważne jak się zaczyna, jak się, a ważne jak się kończy. No, no więc jeszcze dużo przed nami, mam nadzieję, że będzie dobrze. Wierzę w to.
Super, Adaś, ja ci dużo zdrowia życzę, bo to jest najważniejsze tutaj na, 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 na zielonym. No i, i, i tutaj tego awansu do, do grupy mistrzowskiej. A was zapraszamy do obserwowania naszego kanału, subskrybowania, lajkowania naszych materiałów i, i zaglądania co tydzień po, po świeże materiały. Na razie.
Na razie, na razie, cześć.